Dzisiaj bez twarzy, ale mam specjalną gratkę, która jest tak malutka, że muszę zająć nią praktycznie cały kadr. Presonus AudioBox Go. Dzięki dystrybutorowi Audiostacja kropka p l dostałem do testów tę kartę, więc zrobimy sobie szybciutki unboxing i potem opowiem, dlaczego ta karta szczególnie mnie zainteresowała. Pudełko, jak widzicie, zwykły karton. Powiem tak. Pudełka nie muszą być ładne i pudełka nie muszą być lakierowane, a takie pudełko jeszcze sprawi, że wasz kot wam podziękuje. Otwórzmy. W środku jakaś tam broszurka, ale kto by to czytał. Otwieramy troszkę bardziej. E, wytłoczki po jajkach. Więc na upartego możecie sobie wygłuszyć studio. Tak naprawdę to nie. E, główna jednostka, co jeszcze mamy? Um, karteczka z drobną instrukcją. E, jakieś tam Q R kody, które możemy sobie zeskanować i mieć linka do, do poradników. Kabel U S B A do U S B C. Tak jak lubię, tak jak powinny wyglądać rzeczy w dwudziestym pierwszym wieku. <clears throat> I stópki. Stópki może później. No i główna zabawka dzisiejszego programu Gwiazda. Presonus AudioBox Go. Śliczne maleństwo. Naprawdę, to jest małe. Spójrzcie, takie to jest małe, takie to jest małe. Tu jest X L R, macie skalę. Jeżeli kiedykolwiek robiliście cokolwiek z audio, wiecie, że um, karty potrafią być spore. To jest maleńkie, to jest małe, wykonane z plastiku, ale mamy wejście combo jack, e, X L R, mamy wejście instrumentalne, mamy za naklejką schowane, więc może tą naklejkę od razu machniemy, pyk, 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 bo jest napisane. Słuchajcie, to jest karta tak podstawowa, że jest napisane, co trzeba zrobić najpierw. Najpierw zarejestruj sobie produkt, dopiero później zdejmij naklejkę. No ale ja jestem niegrzecznym chłopcem, więc zacznę od zdjęcia naklejki. Nie, chodź tu, chodź tu. I tutaj widać, co mamy. Mamy main output, e, dwa razy na jackach zbalansowanych. Mamy e, łącze przez U S B C. Także to jest wszystko, co mamy z tyłu. Z przodu mamy kontrolki do e, naszych wejść i wyjść, to znaczy mamy pokrętło głośności dla preampu numer jeden, mamy pokrętło głośności dla preampu numer dwa, mamy pokrętło miksu, które pozwala nam e, zbalansować sobie odsłuch bezpośrednio z e, komputera i bezpośrednio z karty dźwiękowej. E, także jeżeli cokolwiek nagrywamy na żywo i chcemy być bez opóźnień, jak najbardziej się przyda. Mamy włącznik Phantom Power plus czterdzieści osiem woltów, żeby zasilić sobie mikrofon pojemnościowy, który możemy podpiąć sobie do pierwszego wejścia. Mamy pokrętło głośności main output od zera decybeli do minus osiemdziesięciu, także praktycznie możemy to chyba skillować, zobaczymy jak będzie. No i mamy jeszcze pokrętło, osobne pokrętło głośności na wyjście słuchawkowe. Także jest to bardzo podstawowa, bardzo leciutka karta dźwiękowa.
Jeszcze, żeby było ciekawiej, ma dosyć nietypowy kształt, dzięki czemu nawet jak ją wpychamy sobie do plecaka pomiędzy książki, laptopy i inne, e, inne sprzęty, zadziała troszeczkę na zasadzie klina i znajdzie dla siebie miejsce. Kolejna kwestia to są te stópki. Możemy je przykleić, jeżeli bardzo chcemy mieć stacjonarną e, kartę dźwiękową, ale to jest tak maleńkie, że bardziej bym to chyba widział jako kieszonkową kartę dźwiękową. Zresztą zobaczcie sami, tutaj mam kieszeń. O, zobaczmy, kieszeń w kurtce. Ciekaw jestem, czy jak wyjmę klucze i portfel, czy się zmieści. Powinno. Uwaga, czy jestem w stanie zabrać ze sobą na imprezę własną kartę dźwiękową? Chyba tak. Wchodzi, nawet weszło. Tak jak mówiłem, troszkę się rozpycha, ale o, była karta. Nie ma karty. A co dopiero, jeżeli macie jakieś bojówki czy plecaczek, bez problemu jesteście w stanie wsadzić. Przy czym ja wsadzałem jak idiota, wsadzałem w ten sposób, a nie w ten sposób, więc w ten sposób to jeszcze szybciej. Mówię, do jakiejkolwiek kieszeni jesteśmy w stanie sobie schować tę kartę dźwiękową i ją zabrać ze sobą. Teraz, dlaczego ona mnie w ogóle zainteresowała? Bo takie karty dźwiękowe, no to jakby powiedzieć, mam większą, hehe, rozmiar ma znaczenie i tak dalej, więc po co mi taka karta mogłaby się przydać? Otóż, dlaczego w ogóle zwróciłem na nią uwagę? Ze względu na jakość, z jaką może pracować. To znaczy maksymalnie możemy y, nagrywać i odtwarzać dźwięk w rozdzielczości dwudziestu czterech bit i w częstotliwości, uwaga, uwaga, dziewięćdziesięciu sześciu kiloherców. To jest absolutny e, deal maker dla mnie i cóż, nie mogę się doczekać testów, a testy już wkrótce.